No bo co to? <laughs> Ja, tak to się robi. Rap.
Stucky Sound.
Flegmatyczny skurwiel ciągle płonie w dłoni blunt.
Gucci.
Nic dziwnego, że każdego zjadam. Pac-Man to miłość od pierwszego bucha, kocham hashtag. Ciągle mnie to kręci, ja to kręcę. Kebab. Ludzie myślą, że siedzę sobie za kratkami, bo każdy wers tu podkreślam hashtagami, haslamami. Bądź przygotowany, że do twojego domu wbiję się membranami. Scena jak baseball, teraz będziesz się tu wkurwiać, bo jestem tu na każdej pozycji. Kama Sutra, na trakach zgrywasz czarnucha, to muszę ciebie zmartwić. Przyszedł człowiek Ku Klux Klanu, żeś już życie stracił. Czuję się tutaj jak w domu, czas odkurzyć tu. Ta cała scena to mój kwadrat, house rules. I nic dziwnego, że mój rap spotyka dezaprobata, bo właśnie kurwa tworzę ósmy cud świata. Zabieram swój czas, P R P H są porobione, więc możesz do mnie mówić zegarem świata purpurowy, że robię to najlepszy rap, to jakoś tak wyszło, więc płyty i koncerty to nie pisana przyszłość. Z moich tekstów spokojnie by wyszła tora. Cały czas na sprincie, więc śpiewam nas, nie dogonię i zobacz mordeczko, kto napędza to ścierwo. Mówi Kojack, A K A Bugatti Veyron. A K A Bugatti Veyron.
Tak jest.
Tak tu się napędza to ścierwo.
Ja. Mhm. Da, da, da.
Ej, Czarek, podaj blanta. Po koncercie każda dupa jest tu łatwa, bo każda chce być jak Dirty Diana. I nie powiem, że po zacie mi nie było miło, kiedy rano budziłem się, w głośnikach leciało jebać miłość. Nie muszę się tu wysilać, moje życie to tag life, opisane w trzech słowach: ciuchy, kobiety i hajs. Dużo plotek o mnie krąży, pewnie sam o tym wiesz, ale kurwa mam to w dupie. Mów co chcesz i ciągle słyszę tylko ja, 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 ja. A ja w to wyje, wyje, wyjebane mam. W pakach najlepsze jaranie. Uwierz mordo, konkret ciągle w błogim stanie, więc nie wiem, czy to rap w Polsce. I tak ciągle, ciągle sobie palę, palę gras i do życia sobie śpiewam forever ja. Doskonale wiem, że to moja pora, bo jestem gorętszy od kubka Knorra. To jest moje życie, żadnej smutnej wczuty. Wkurwiam ludzi, bo rozwijam się szybciej niż papier do dupy. Inni mówią, że jestem pierdolnięty, a ja jestem jak Kuba Knap, zbyt dziabnięty. Zbyt dziabnięty, by myśleć o pogodzie.
Good.